Co gdyby odejść od tradycyjnego modelu i stać się samowystarczalnym lub mniej zależnym od czynników zewnętrznych? Czy wiesz na przykład, że możesz wytwarzać prąd samodzielnie z gazu LPG? Krótko mówiąc, to maszynka do oszczędzania pieniędzy. Wszyscy zastanawiają się, jak płacić mniej za prąd i ogrzewanie. A gdyby tak produkować prąd samemu, jak to wygląda w gospodarstwie domowym, a jak w firmie? Cześć! Nazywam się Tomasz Szultka i witam Cię na kanale Lekcje Propan Guru, z którego dowiesz się najważniejszych rzeczy dotyczących gazu płynnego. Oglądając kanał, nauczysz się, jak świadomie podejmować decyzje o źródle ciepła w swoim domu, co zrobić, żeby nie narazić się na dodatkowe koszty i niebezpieczeństwa oraz tego, jak patrzeć na ręce instalatorom i dostawcy. Uwolnienie cen energii odbiło się bardzo szerokim echem i budzi wiele kontrowersji, ale przede wszystkim obaw o koszty życia i prowadzenia działalności. Co gdyby odejść od tradycyjnego modelu i stać się samowystarczalnym lub mniej zależnym od czynników zewnętrznych? Czy wiesz na przykład, że możesz wytwarzać prąd samodzielnie z gazu LPG? Jeżeli oglądasz moje odcinki regularnie, to prawdopodobnie pamiętasz odcinek o kogeneracji, czyli procesie, w którym spalając gaz otrzymujesz prąd, a z chłodzenia silnika kogeneracyjnego odzyskujemy ciepło. To super rentowny proces, w którym za około 600 zł uzyskujemy 850 kWh energii elektrycznej i około 1200 kWh energii cieplnej. Przysługuje Ci też premia kogeneracyjna i białe certyfikaty. Krótko mówiąc, to maszynka do oszczędzania pieniędzy. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, to odsyłam Cię do odcinka o kogeneracji. Przy okazji zostaw suba i lajka. Tobie pozwoli to dowiedzieć się więcej, jak oszczędzać na gazie, a mi pomoże to w docieraniu do coraz to szerszej grupy odbiorców. Dziękuję. We wspomnianym odcinku mówiłem o przedsiębiorstwach. A co w domku jednorodzinnym? Czy kogenerator ma sens? Niestety chyba jeszcze nie. To relatywnie droga sprawa w małej skali. Zwraca się szybko pod warunkiem ciągłej pracy przez kilka tysięcy godzin w roku. Ale zawsze możesz wyprodukować prąd z generatora prądu bez odzyskiwania ciepła. Wystarczy, że zaopatrzysz się w agregat na LPG. Dokładnie taki sam jak ma Twoja lokalna straż pożarna. U nich agregat zasilany jest dieslem lub benzyną, ale czemu tego na gaz nie podłączyć ze zbiornikiem na propan? W sytuacjach awaryjnych możesz podłączyć swój dom, jeżeli wyposażysz się w przełącznik sieci agregat. Jeżeli nie masz takiego przełącznika, to niestety czeka Cię przeróbka instalacji elektrycznej lub rozciąganie przedłużaczy do wszystkich potrzebnych urządzeń. Nie jest to rozwiązanie idealne, ale na czas przerw w dostawie prądu, na przykład ze względu na warunki pogodowe, może być zbawienne. Co ważne, większość agregatów na LPG jest agregatami hybrydowymi. Można je zasilać benzyną lub dowolnym gazem. Dowolnym gazem, czyli LPG, gazem ziemnym czy gazami z domieszką wodoru i biokomponentów. Jest to szczególnie ważne, bo dzięki temu zabezpieczeniu masz dodatkowy backup w postaci dwóch źródeł energii, gazu lub benzyny, i możliwość korzystania z urządzenia nawet za kilkanaście lat, jeżeli nowe mieszanki gazu będą dostępne. Niewątpliwą przewagą zasilania agregatu na LPG jest także to, że zarówno diesel, jak i benzyna w nieużywanym urządzeniu, które jest przecież używane sporadycznie i awaryjnie, starzeje się.
A gaz może przeleżeć w baku czy zbiorniku dłuższy czas, zachowując w pełni swoje właściwości. To bezpieczniejsze. Cena trójfazowego agregatu o mocy 8 kW, który powinien poradzić sobie z podtrzymaniem zasilania w domku jednorodzinnym, to ponad 20 tysięcy złotych. Ceny mniejszych agregatów dwufazowych zaczynają się od 3000 złotych. A ile kosztuje taki prąd? Żeby wyprodukować 1 kWh z gazu LPG, należy spalić około 300 ml czystego propanu. Przy dzisiejszej cenie koszt wytworzenia 1 kWh prądu to więc około 66 groszy brutto. Okazuje się więc, że już niedużo drożej niż prąd z sieci, zwłaszcza że nie mamy żadnych kosztów przesyłu, kar za nieodebranie prądu itd. No i agregat działa wtedy, kiedy prądu z sieci z jakichś powodów nie ma. Wkrótce może okazać się, że taki agregat może być dobrym źródłem energii na stałe, a nie tylko w rezerwie. Mając na uwadze wszystkie dodatkowe zalety, spodziewam się, że agregaty już niedługo na stałe zagoszczą w naszych domach lub podwórkach. Czy to dużo za bezpieczeństwo energetyczne? Jak zwykle zostawiam to Tobie. Sekcja komentarzy czeka. Daj znać, czy wiedziałeś, że można produkować prąd z gazu i co myślisz o takim pomyśle. Tymczasem ja dziękuję i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka co tydzień w piątek o 17:00. Cześć!